Wszystkie jednostki, tradycyjnie dla Subaru, są przeciwnego typu i są wyposażone w napęd łańcucha rozrządu. Silniki 15 są dość niezawodne, chociaż zdarzają się nieprzyjemne incydenty. Na przykład wielu właścicieli odnotowuje zwiększone zużycie oleju, które zwykle osiąga 1,0-1,5 litra na 100 tysięcy km od wymiany do wymiany. Problem dotyczy przede wszystkim Subaru z FB20B. W niektórych przypadkach, co można policzyć na palcach jednej ręki, właściciele skarżyli się na duże zużycie oleju już wcześniej, po przejechaniu od 40 do 60 km. W przypadku potwierdzenia faktu spalenia oleju, do wymiany poddawany był zespół bloku cylindrów, tzw. krótki blok. Producent przyznał się do wady, powołując się na niską jakość pierścieni tłokowych. W 2014 roku dokonano modyfikacji jednostki i teoretycznie problem został rozwiązany. Przebieg świeżych samochodów jest nadal niski, dlatego jest zbyt wcześnie, aby oceniać rozwiązanie problemu. Kolejna niewielka liczba właścicieli skarży się na obce dźwięki, świszczący oddech podczas uruchamiania zimnego silnika lub podczas jego pracy po rozgrzaniu. W pierwszym przypadku zgodnie z założeniami szeregu mechaników winny jest napinacz łańcucha, nie usuwa on całkowicie luzu. Rzemieślnicy opracowali nawet technologię napinania łańcucha. W drugim przypadku podejrzanymi byli zawór AVCS, aktywny układ sterowania zaworami oraz te same cieszące się złą sławą pierścienie tłokowe i łańcuszek rozrządu. Po skontaktowaniu się z centrum serwisowym w związku z obcymi dźwiękami, gdy silnik był ciepły, niektórzy właściciele otrzymali nową krótką blokadę. Na szczęście powyższe wady są niezwykle rzadkie. Jednak podczas pracy trzeba stawić czoła innym wadom. Na przykład nagle może zapalić się czujnik niskiego poziomu oleju w silniku. W takim przypadku poziom oleju będzie normalny. Z reguły lampkę sygnalizacyjną można zgasić po prostu wyłączeniu zapłonu. Jeśli czujnik nadal nie ożywa, należy go wymienić. Producent zaleca to w swoim biuletynie technicznym, w którym informuje o usterce, która może ujawnić się przy każdym przebiegu. Ale trudności z uruchomieniem mogą pojawić się po 50-70 tysięcy km. Jednym z założeń jest to, że winne jest nieprawidłowe oprogramowanie sterownika silnika. Jednocześnie wielu udało się pozbyć problemu, demontując i czyszcząc części rozrusznika. Samochody Subaru 15 wyposażone są w dwa typy skrzyń biegów, 5 lub 6 biegową manualną, w zależności od silnika, lub Lineartronic CVT. Warto zauważyć, że bezstopniowa automatyczna skrzynia biegów Subaru jest bardzo niezawodna. W każdym razie przekładnie CVT innych producentów mają znacznie gorszą trwałość. Nie było żadnych skarg na ręczną skrzynię biegów. Układ napędu na wszystkie koła wykazuje nie mniej godną niezawodność. 15 jest wyposażony w dwa rodzaje układów napędu na wszystkie koła. Modele z mechaniką wykorzystują stały napęd na wszystkie koła z centralnym samoblokującym mechanizmem różnicowym i sprzęgłem wiskotycznym CDG. W normalnych warunkach moment obrotowy rozdzielany jest pomiędzy osie w stosunku 50 do 50.
W połączeniu z przekładnią CVT obwód aktywnego wektorowania momentu obrotowego, ACT, przekazuje 60% mocy na przednie koła i 40% na tył. Gdy zmieniają się warunki drogowe, sprzęgło wielopłytkowe natychmiast rozdziela moment obrotowy pomiędzy osiami. Zawieszenie małego Subaru okazało się niezbyt stabilne. Łożyska kół, amortyzatory i dźwignie przednie mogą wymagać wymiany po od 50 do 80 km. Do tego czasu drążek kierowniczy może również zacząć pukać. Być może nie chodzi o wytrzymałość komponentów, ale o charakterystykę zawieszenia. Jest tak wszystkożerna, że wielu właścicieli, zapominając o sobie, przestaje zwalniać przed dołami. Rezultat jest oczywisty: nieszczelne amortyzatory i podarte ciche klocki. Jeśli chodzi o drążek kierowniczy, producent przyznaje, że występują uderzenia, ale nie uważa tego za wadę. Przedstawiciele Subaru odwołują się do cechy konstrukcyjnej i twierdzą, że pracują nad zminimalizowaniem nieprzyjemnego efektu. Jednak szczególnie wytrwałym właścicielom udaje się na koszt producenta wymienić stukającą przekładnię kierowniczą. Nowoczesne samochody mają delikatny lakier i cienką karoserię. Wszystko to jest obecne w Subaru 15. Korpus dość szybko ulega odpryskom, zwłaszcza kapturowi, a żelazko łatwo ulega deformacji przy uderzeniu kamieniami. Przednia szyba również nie jest specjalnie trwała, gdyż z biegiem czasu ulega zużyciu, a kontakt z kamieniami powoduje pęknięcia. Podgrzewane szyby świateł przeciwmgłowych nie lubią wody i śniegu, mogą pęknąć. Wnętrze 15 również wpisuje się w trend ekonomiczny. Z biegiem czasu plastik zaczyna skrzypić, a pomalowane elementy dekoracyjne zużywają się. Niektórzy właściciele narzekają na łuszczącą się powłokę kierownicy. Kolejnym nieszczęściem jest skrzypienie oparć przednich siedzeń. Wadę eliminują dilerzy, instalując specjalne tuleje na tylnej ramie. Ponadto dochodzi do uszkodzenia bocznych wsporników siedzeń. Dzieje się tak na skutek zniszczenia gumy piankowej ocierającej się o metalową ramę. Na koniec warto wspomnieć o pojedynczych przypadkach awarii sprężarki klimatyzacji, przestaje nadmuch zimnego powietrza oraz hałasu wentylatora nagrzewnicy, konieczne smarowanie.